W przyrodzie istnieje prawo, które w równym stopniu dotyczy wszystkich żywych istot. To ciągła walka o byt. Umiejętność zdobycia pożywienia i rozmnażanie umożliwiają przetrwanie jednostek oraz całego gatunku. Jednym ze sposobów utrzymania jest pasożytnictwo, czyli forma współżycia dwóch organizmów, w której jeden czerpie korzyści ze współżycia, a drugi ponosi szkody. Się w postaci wągrów, larwy, surowego lub poddanego niedostatecznej obróbce cieplnej wołowego albo wieprzowego mięsa. Dorosła postać tasiemca pasożytuje w jelitach kręgowców. Ciało tasiemca składa się z główki, skoleks i wielu powtarzających się segmentów, proglodyty. Wszystkie gatunki tego pasożyta są do siebie podobne. Różnią się długością, która może dochodzić nawet do 20 metrów. Poza tym mają różne uzbrojenie na główce. Na przykład bruzdy przyssawkowe, haki, przyssawki.
California infection in Los Angeles, in San Diego, in San Antonio, in Tucson, Arizona. The reason this is important to know
Zapłodnione jaja magazynowane są w macicy tasiemca. Tam rozwijają się z nich kuliste larwy pierwszego stadium onkosfery. Wypełnione jajami człony tasiemca są wydalane wraz z kałem z organizmu żywiciela ostatecznego. Następnie jaja są zjadane przez żywiciela pośredniego. W jelicie krowy bądź świni onkosfery uwalniają się z otoczek i wnikają do błony śluzowej jelita. Larwy przedostają się przez ścianki jelita do naczyń krwionośnych i wędrują wraz z krwią najczęściej do mięśni, rzadziej wątroby, płuc, nerek lub opon mózgowych. Onkosfery przekształca się w następne stadium larwalne wągry. W przypadku zjedzenia zarażonego mięsa, np. surowej lub półsurowej wołowiny bądź wieprzowiny, wągry wynicowują się w jelicie czczym i przekształcają się w postaci dojrzałe. U człowieka żyje z reguły tylko jeden osobnik, rzadziej kilka. Nitkowiec podskórny to groźny pasożyt psów, kotów, krów, koni, wilków, małp, a także człowieka. Pierwsze wzmianki o nim pochodzą z 1530 roku przed naszą erą. Wywołuje on chorobę zwaną drakunkulozą. Obecnie jest stwierdzona prawie wyłącznie w kilku krajach Afryki: Sudanie, Nigerii, Nigrze.
Aktualnie na świecie choruje na drakunkulozę około 10 tysięcy osób, a znaczny spadek jest związany z ogólnoświatowym programem jej zwalczania. Do zarażenia człowieka dochodzi podczas spożycia wody, w której znajdują się skorupiaki z rodzaju Cyclops. Larwy przebijają ścianę żołądka lub jelit, łączą się w pary i dojrzewają. Osobniki męskie giną, natomiast samice rosną przez około 1 rok i w końcu lokalizują się w tkance podskórnej, najczęściej kończyn dolnych, gdzie ich długość może dochodzić do 1 metra. W skórze, w miejscu gdzie znajduje się część przednia pasożyta, powstaje pęcherzyk, który najczęściej w przypadku kontaktu z wodą pęka i powstaje owrzodzenie, w którym widoczna jest przednia część pasożyta, a uwolnione w ten sposób larwy przedostają się do środowiska wodnego i może się rozpocząć kolejny cykl życiowy. Nie istnieją leki działające na dorosłe formy nitkowca podskórnego. Szeroko rozpowszechnione jest samodzielne usuwanie robaka poprzez jego nawijanie na patyk po kilka centymetrów dziennie. W przypadku dostępności lekarza można również dokonać chirurgicznego jego usunięcia. Kleszcze to pasożyty zewnętrzne, które po przessaniu się do skóry uwalniają związki przeciwbólowe i neurotoksyny. Ugryzienie może być przyczyną miejscowej infekcji. Na świecie żyje około 700 gatunków tych pajęczaków. W Polsce jest ich kilkanaście. Samica kleszcza pastwiskowego ma około 4 mm, a po wyssaniu krwi zwiększa swoją objętość do 1 cm. Składa kilka tysięcy jajeczek, z których wylęgają się larwy. Po napiciu się krwi zamieniają się one w nimfy, które po znalezieniu kolejnego żywiciela przeistaczają się w dorosłe osobniki. Kleszcze czyhają na swe ofiary w wilgotnych zaroślach tuż przy ziemi. Mylne jest przekonanie o ich spadaniu z drzew. Ilość kleszczy z roku na rok globalnie się zwiększa. Przyczyną są zapewne łagodne zimy wynikające ze zmian klimatycznych. Z roku na rok kleszcze pojawiają się na coraz wyższych terenach w górach, które jeszcze niedawno były kleszczom niedostępne na skutek zbyt surowego klimatu. Ekspansja kleszczy w miejskich parkach i na trawnikach i w przydomowych ogródkach przynajmniej częściowo jest spowodowana zwiększoną mobilnością człowieka i jego domowych zwierząt takich jak psy i koty. Zwierzęta te mogą łapać w lesie ciężarne kleszcze i po paru dniach gubić je w pobliżu domów i osiedli ludzkich, gdzie dają początek tysiącom larw. Dlatego zaleca się zaszczepić przed tymi pasożytami. Cykl rozwojowy jednego pokolenia kleszczy trwa średnio 2 lata. Wzrost temperatury powoduje wzrost aktywności kleszczy, która rozpoczyna się na przełomie marca i kwietnia, a trwa do października-listopada. Kleszcze spotyka się na trawie, w niskich krzakach oraz w leszczynie. Wiszą na źdźbłach trawy i na spodzie liści, z tego powodu są niewidoczne.
Większość leków ma wiele skutków ubocznych, tym bardziej, że często współistnieją schorzenia przewodu pokarmowego. Jednoczesne występowanie schorzeń przewodu pokarmowego jest problemem u osób dorosłych, a jeszcze większym u dzieci. Bardzo ważnym problemem jest bezpieczeństwo leków. Ważne jest nie tylko wydalić, ale też wyleczyć i zapobiec powtórnym zakażeniom. W kolejnym etapie powinno się zasiedlić prawidłową florę jelitową oraz dodać witaminy i minerały. Zdrowa mikroflora jelit to 70% układu immunologicznego. Walczyć z pasożytami można za pomocą lewatyw. Nie należy jednak zapominać, że jest to metoda mechaniczna, nienaturalna metoda oczyszczania organizmu, działająca jedynie na określoną okolicę ciała, a nie na cały organizm. Pasożyty do organizmu dostają się różnymi drogami. Najczęściej zarażenie następuje przez wypicie zarażonej wody, jedzenia, z ukąszeniem owadów, a nawet przez powietrze, gdzie kurz i pył są nośnikiem jaj pasożytów. Psie i krowie wszy przenoszą jaja glist. Zwierzęta rozgryzają je, połykają i przez swój oddech, kichanie rozsiewają na odległość 5 metrów. Często do zarażenia dochodzi przy kąpieli w zbiornikach wodnych, basenach. Również często dochodzi do zarażenia w okresie życia płodowego. Jaja pasożytów przenoszone są na pieniądzach, na uchwytach w środkach komunikacji miejskiej. Wysokie stężenie jaj pasożytów znajduje się w takich produktach jak boczek, salami, szynka, parówki, wieprzowina, wołowina, drób, baranina, nawet kurze jajka są często zarażone. Ważne jest przestrzeganie higieny zarówno osobistej, jak i podczas posiłku. Trzeba myć ręce przed spożywaniem posiłków. Dodatkowo ważnym elementem jest, by przechowywać produkty żywnościowe pod przykryciem. Nie należy jadać surowego mięsa, szczególnie jeśli nie znamy jego pochodzenia. Istotne jest, by starannie dogotowywać mięso. Ponadto należy pamiętać, by nie pić wody o nieznanym pochodzeniu oraz unikać przypadkowych kontaktów seksualnych.